Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Battlefielda Trójki. Ej no. Dzisiaj gramy na mapie znów Linia kolejowa Klasar M98B z MP12, MP412R, czujnik USSG i sygnalizatorem plus kamizelka drużynowa. Nie. On to ma? Ej no. Nie. On tego nie ma. Chyba nie ma, no nieważne już, dobra, gramy. Ja chcę motor. Co oni? Kurde, jakiś Stój! Stój w imieniu prawa. Okej. Ja biorę ten motor. Wskakuj. Czekajcie, ja chyba zobaczę, czy ja dźwięków nie mam za głośno. Nie, kurczę. Zabili nas przez to. Moje sprawdzanie. <clears throat> Już trudno, no. Dobra. O, motor. Dobra, jedziemy. Pojedziemy sobie od... Nie wiem, jaka to jest strona, ale powiedzmy, że strona... O, tam jest typ. Zewnętrzna. Ha! I co? I co? Tego to on się nie spodziewał. Specjalnie stałem w miejscu, żeby do mnie podszedł. Czekajcie, tam jest flaga. Nie, to my jedziemy tędy. <gasps> O, shit, dobra. Zwijamy. O, tam był kolo. On tu jest. Kosa, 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 kosa. O kurna, jeszcze jakiś tam tu. O, widzicie, jak ładnie. Wiedziałem, że oni tam są. A gdzie jest mój motor, tak a propos? Aż tam pojechał. Ja ściszę te dźwięki, bo wydaje mi się, że są trochę za głośno. Okej. Ej, no, nie ma go? No wybuch, fajnie, teraz to już nie mamy nic do jeżdżenia. Zaraz, jesteśmy 350 metrów od tego. Ja tutaj postawię, jakby ktoś za mną szedł.
Nie, dobra, zdawało mi się. I flagę uci. Aha, dobra. Ej, nie, ktoś do mnie strzela, tylko teraz trzeba wykminić skąd. I tak bym go nie trafił. Ej, jedziemy rowerem? Chodźcie. Tutaj da się wejść, ja wiem, że się da. Ej, kurczę. W taki sposób. Ej, nie, myślałem, że się rozsypie. A, no tak. To jest fajne pomieszczenie, ale jedziemy na rowerze. O, chyba rozwalony trochę. Zaraz, może bym sobie na tej skałce usiadł. Znaczy poleżał. Czy tak się oglądam do tyłu, bo ciągle mi się wydaje, że ktoś za mną idzie. I chce mi kosę wsadzić. Tam jest mój, jakieś 50-60 metrów. A nie, to mój, dobra. Stój! Ej, what the... Dobra, przynajmniej jednego ściągnąłem. Skąd oni się ogólnie tu wzięli? Kurczę, dobra, jedziemy czołgiem. Ale ja prowadzę. O no! Większe prawdopodobieństwo, że jakiś RPG czy coś nas walnie. No nie stój tak w jednym... A no ja, mam ci... Okej. No, nawet... No, jak na mnie to jest dobry wynik, ponieważ gdyż nigdy mi nie idzie na tych mapkach. Znaczy zwykle mi nie idzie. O nie, stary, ja wysiadam. O fuck, damn it. Dobra, kładź to. O, on też niedaleko. Zaraz, ja się muszę zorientować w tamtą stronę flaga, o kurde. Tam nie zważałeś, już jeden mój leży, a tu idzie jeden. O shit, spadaj, trzeba tego mawa rozwalić, o właśnie. No. Teraz się nie ruszam. Kurde, coś do mnie strzela. O fuck. Kurczę, no myślałem, że w niego trafiłem, przecież było tak ładnie przycelowane. A zaraz, ja tu mam gdzieś znacznik odrodzeń, a ich tam dwóch jest.
W takim razie... Ej, nie, lecimy? Lecimy. Zaraz. O, wskakuj ktoś. Wskakuj. A nie, jest już ze mną. No to nara, sorry. Nie, ja tam lecę do nich zaraz. My jechaliśmy... Szajs, co to do nas nawala? Ej, nie, dobra. A, wyjazd. O, tutaj jest... Ja nie mogę, czemu ja tak szybko do tej ziemi leciałem? A, widziałem kolesia. No już dobra. Ale ja tam chyba pojadę, o właśnie. Motor. Jedziemy po szosie. Kurde, chyba jeszcze kawałek. Tutaj zostawimy znacznik. Jakby ktoś za mną lazł. Dobra. Ja zobaczę, co się da zrobić. Ogólnie to chyba nie... O ja, to było coś w te tereny. To ich tam pewnie dawno nie ma już. Dobra, ale jedziemy. No. Skąd to strzela? O Jezu, Jezu, drogi, dobra. No dobra. Oni mnie chyba widzą, a ja ich nie. O to chyba tu było, zaraz. Tak, oni byli na tych skałkach. O nie, tu mamy do czynienia z czołgiem, co nie. To idziemy pieszo. Tam był koleś. I tak go już nie ściągnąłbym. Co, tam też ktoś jest? Jak tu jeszcze jest ten czołg, to będzie ciężko się stąd wydostać. Jestem mało spostrzegawczy. Tak, chyba się palą.
Kurde, ciężko ich trafić. Nie. O ja nie chcę ginąć, no kurczę. Dobra, mam tu znacznik, a oni są blisko. Zaraz. Tak, on istnieje jeszcze. Skąd oni do mnie strzelali? O ja, szmatę O, bo już wiem skąd. Dobra. Nigdy nie pamiętam, gdzie to było. Co jest? Już mu chciałem wypakować. To jest mój znacznik, to ja chyba... Błagam! No co za... Dobra, no. O! A nie. A dobra, jest motor. No stój! Co za noob, nie poczekał. No, a... Gdzie on tam gdzieś wylądował? O, jeszcze tam są motory. To się dobrze składa. Ale mu pięknie wypakowałem. Czy tu jeszcze kogoś nie ma przypadkiem? A. Padł. Ej, ja nie idę na piechotę. Okej. Gdzie jest pojazd? A, ja jadę z kimś czy what the hell? Co to strzeliło? O nie. Ktoś jest? Kurczę, nie, ja jadę.
Jak szybko. Jeszcze kawałek. O kurde, ale mam fajną miejscówkę. O kurwa. Ja nie mogę już się O, co to jest? Ja nie mogę! Ile on miał procent? 10? 16. Jeden strzał i by go położyło. Dobra, nie, ja mam tu znacznik, ja się... Myślę, że ten motor tam chyba jeszcze by stał. A zaraz. O Jezu, jestem taki kawał od tamtąd. O, ale tu jest gościu. Już się cieszę. A, był gościu. Dobra, ale tu jest jeden. Był jeszcze jeden. I tak pewnie w niego bym nie trafił. Nieważne. Dobra. Ale był tu koleś jeszcze jeden, bo widziałem na minimapie. A tak. Jak to się stało? No dobra, mam znacznik odrodzeń. Podlecę sobie jakieś 100 metrów dalej. O. I tak bym nie trafił. Dobra, polecimy na razie na te skałki. O shit, ile tych Aż to widziałem go. Czemu on zeskoczył z tego motora? No to wiadomo, żeby mnie zabić.
Dobra, lecimy. Szczęście, ja tutaj z góry wszystko widzę. O, jest koleś. Ja nie mogę, no co to się dzieje? Tu jest prosto. Ja już myślałem, że go nie zabiję. A co mnie ktoś tam od tyłu cisnął? O nie. A tam jeszcze chyba ktoś był. O, bo ja się stąd zabieram. O ja, ten samochód. Kurde, jak ktoś do mnie jest. Tu był koleś przy drodze. Ja nie mogę, no już nic nie widziałem, miałem cały czarny ekran. Dobra, lecimy dalej. 100 flagi, 300 metrów. O kurde. Ale tu był koleś, który mnie pewnie zabije. Ale fuks. Tu było dużo kolesi. Tu by trzeba przyjść z C4. No dobra. Odrodzimy się na tego typa. On jest 400. Coś. Oto oni... Ej, dawaj mi... Ej, stój, stój. Nie, dobra, nie. Nie idę z wami. Kurczę, ja wiem... Chwila. Jesteś... O, ona prosto mnie jest koleś. Moment. Ja idę...
Okej, na tym znaczniku jest też koleś. Muszę jeszcze kogoś zabić. No, wejdź tu. Co za... Grubas nie chce wejść. Ok. Jeszcze go... O, nie mogę. Mogę na koniec taką piękną kosę. O shit, ale pięknie, zobaczcie jak na koniec. Jakiego mam farta. Widzieliście, to jest po prostu fart mieć takiego na koniec. Nasz zespół wygrał jak zawsze. 12 do 12, wynik na 1. No, widzicie sami, że ja za dobrze po prostu nie gram. Za dobrze nie gram po prostu snajperem również za dobrze nie gram, ale też na tych mapach. No więc ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia i cześć.